Czy w cenie około 1000 zł można złożyć wydajny komputer do gier z części używanych? No jasne, że tak i udowodniałem to wielokrotnie. Zresztą wraz z Piotrkiem zmajstrowaliśmy maszynę wyposażoną w 6-rdzeniową i 12-wątkową i siódemkę 5820K oraz RTX 2060 Super. Z kolei Łukasz z Kamilem przygotowali jednostkę z Ryzenem 5 2600 oraz GTX-em 1080, a oba komputery wystawiliśmy do wielkiej bitwy o miano najlepszego używanego komputera za 10 jagiełłów. Nas jednak ograniczał czas oraz sztywne zasady zobowiązujące obie z drużyn do zakupów tylko i wyłącznie lokalnych i jedynie od osób prywatnych. Natomiast nieco inaczej do tematu podeszli inni, niezależni bitkowicze spoza konkursu, Mariusz oraz Kacper, czyli Enex i TechKacpero. Ta dwójka, budując swoje pecety do około 1000 zł, postawiła na moje ulubione Xeony oraz mniej ulubione Radeony. I generalnie linki do wszystkich tych filmów, które przed chwilą wymieniłem, są w opisie tego materiału, a wielki finał bitwy, w którym weźmie udział oczywiście zestaw mój i Liptona oraz Łukasza i Kamila, będzie już na dniach opublikowany właśnie na kanale U z Maslo, także koniecznie tam zostawcie sobie suba, żeby tego filmu nie przegapić. Jestem mega ciekawy, jak ten film wyszedł, jeszcze go nie widziałem i mam nadzieję, że będzie fajna zabawa i dla Was, i dla nas po raz kolejny oglądając to, co już nagraliśmy jakiś czas temu. Natomiast na bazie tych trzech konfiguracji, które wymieniłem przed chwilą, można wysnuć wniosek, że dróg do złożenia najlepszego komputera w cenie do około 1000 zł jest naprawdę wiele. Ale czy istnieje jedna najlepsza? Aby to rozstrzygnąć, trzeba by było zapytać kilku filozofów o zdanie, co to właściwie oznacza najlepsza. Jako jednak, że my czasu nie mamy, to skupimy się na połączeniu najlepszych cech ze wszystkich tych trzech wymienionych już konfiguracji i drogą kompromisu wybiorę i zaprezentuję Wam najlepsze rozwiązanie. Najlepsze oczywiście moim zdaniem. Jako że mamy listopad i zaczęły się właśnie największe promocje w roku, to grzechem byłoby z nich nie skorzystać, szukając najwyższej wydajności w najniższej cenie. Dlatego zaczniemy od zbudowania bazy pod nasz komputer gamingowy w oparciu o najwszechstronniejszy i aktualnie chyba najbardziej lubiany i najczęściej wybierany budżetowy socket AM4. I tu mała uwaga, ceny używanych płyt pod Ryzeny to żart. Nie wiem, z czego to wynika, ale chipsety B450 czy B550 potrafią być droższe z drugiej ręki niż jako nowe kupione w sklepie. Dlatego ja postawiłem na nową, a przy okazji ładną, białą płytę z AliExpress, gdyż ruszyły tam właśnie Black Weekowe promocje. A sponsorem tego materiału jest nikt inny jak Letyshops. Płyta Machinist B450 wyjściowo kosztuje 186 zł, ale korzystając z kodów rabatowych, które są w opisie tego materiału oraz na stronie promocji Letyshops, możecie zgarnąć ją za jedyne 160 zł. Dobra cena? Niezła, ale czy może być jeszcze lepsza? No pewnie, że tak. Bo aktywując gorący cashback z Letyshops od ceny zakupu można dostać jeszcze zwrot 4% wartości, co finalnie daje cenę niecałych 154 zł za nową płytę z chipsetem B450 i jeszcze białą. Wysyłka jest darmowa, a mój egzemplarz przyszedł do mnie w raptem 9 dni, więc bardzo szybko i bez żadnych dodatkowych kosztów. Natomiast słuchajcie, gdyby do zaoszczędzenia było tylko i wyłącznie kilkanaście złotych, to bym wam gitary nie zawracał. Bo najlepsze jest to, że kupując cokolwiek aktualnie z cashbackiem od Letyshops, otrzymujecie również losy na loterię, w której do zgarnięcia jest 100 tysięcy złotych oraz inne świetne nagrody. Jak wziąć w niej udział? Po prostu zacznij działać. Pobierz aplikację Letyshops, jeśli jeszcze jej nie masz. Zaakceptuj regulamin loterii i zacznij zakupy w sklepach partnerskich, a tych są setki. Każdy zakup to szansa do 50% cashbacku i kolejny los na loterię. Wszelkie linki odnajdziesz w opisie tego materiału, więc go sobie tam rozwiń i zarówno produkty, filmy, promocje i wszystkie kody tam dokładnie się znajdują, więc śmiało zaglądamy, sprawdzamy, tam jest absolutnie na dole wszystko. Tymczasem wracając do naszego materiału. Zakładając więc, że zrobiliście tak jak ja, to macie już bazę, czyli płytę i w waszej kieszeni nadal zostaje około 845 zł, plus minus. Jeśli stawiacie na bezkompromisową wydajność po stronie CPU, to doradzam w tym momencie nie bawić się w półśrodki i wziąć przy okazji zamawiania płyty z AliExpress od razu set z procesorem oraz RAM-em. Taki zestaw wyjdzie po użyciu kodu rabatowego 555 zł, a po zwrocie cashbacku już jedyne 533, ale trzeba się liczyć z tym, że nie zamkniemy się wtedy z wydajną kartą w cenie do 1000 zł. Natomiast będzie bardzo wydajnie i polecam, jeżeli możecie, no to właśnie dołożyć te 150-200 zł, bo wtedy będzie komputer naprawdę kozak. Ale jeśli się nie da, spokojnie, jest też opcja bardziej optymalna finansowo i nazywa się ona oczywiście Ryzen 5 3600. Najtańsza oferta na moment nagrywania tego odcinka, która nie wyglądała podejrzanie i chyba też nie jest przy okazji skamem, to 190 zł. Natomiast to raptem jedna jedyna oferta, bo oczywiście procek jest używany, więc gdybyście mieli problem znaleźć tego procka w cenie poniżej 200 zł, najlepiej jeszcze w ogóle z chłodzeniem, no to polecam się nie bawić w szukanie i w żebranie, negocjowanie, tylko od razu sobie wbijcie na Ali i tam macie oferty kapkę droższe, ale z cashbackiem i kodami powinno wyjść powiedzmy w miarę podobnie, a nie musi się z nikim wykłócać o wysyłkę, o jakieś tam rabaty i tak dalej, tylko normalnie 250 i procek do Was przeleci w ciągu kilku dni z za wielkiej wody. Przy okazji powinien on być również nieużywany, bo przynajmniej tak wydaje się być po opisie, że to są procesory, no nie powiem, że są nowe, bo to było nadużycie, ale są nieużywane. Przynajmniej moja sztuka nie miała żadnych absolutnie śladów używania, więc zakładam, że są one po prostu OEM-owe czy coś w ten deseń. No i po tych zakupach w najlepszym wypadku, czyli znajdując Ryzen 5 3600 poniżej 200 zł, powinno nam zostać ogólnie w budżecie jeszcze 650 ziko. Ładny RAM DDR4 będzie kosztował około 100 zł. Brzydszy, ale równie funkcjonalny około 80 i oczywiście celujemy minimum w 16 GB o jak najszybszym taktowaniu. Budżet ciaśnieje, ale spokojnie, damy radę. Szukanie używanego dysku SSD może być trudne. Warto jednak rozejrzeć się za czymś w okolicy, nim pójdziemy do sklepu, bo można trafić przykładowo na takiego choćby Goodrama CX400 za 65 zł, prawie nowego, co będzie bardzo łaskawe dla naszego budżetu. Jeśli jednak nie jest on napięty niczym plandeka na żuku, to ostatecznie można też poczekać na lepsze promki i wziąć po prostu nowy dysk prosto ze sklepu, a w najbliższych dniach takich promocji powinno nie brakować, więc dla cierpliwych jest to chyba najlepsze rozwiązanie. Przy okazji dla tych, którzy wolą mieć też coś po prostu pewnego, z paragonem i tak dalej. I za stówkę prędzej czy później coś na bank się trafi, spokojnie. No i ile w tym momencie zostało? No jeżeli dobrze liczę, to jakieś plus minus 500 zł. Może dwie dyszki w jedną, może dwie dyszki w drugą. Oczywiście o ile oszczędzaliśmy, czyli braliśmy te tańsze opcje. Jeżeli nie oszczędzaliśmy, no to mamy bliżej tych powiedzmy 400, może z jakąś lekką górką, ale jednak definitywnie bliżej 400 niż 500. No i tak, obudowy nie liczę, bo szanujmy się, jeden kupi ją za dychę, inny za, w cudzysłowie, bombonierkę, a ktoś inny po prostu jeszcze wyciągnie z piwnicy, więc z obudową jest generalnie tak, że jeżeli Wam jest potrzebna, poszukajcie po prostu wystawionych ogłoszeniach oddam za darmo, a jeżeli takich by akurat w okolicy nie było, to za dyszkę, dwie, trzy, no maksymalnie 5 na pewno prędzej czy później coś znajdziecie. Easy. Najważniejsze kupić teraz w tym momencie zasilacz i kartę graficzną, a budżet ciśnie. No bo tak, RX 5700 dostaniemy do około 500 zł bez problemu. I wtedy zostanie nam jeszcze sporo kasy na zasilacz, bo w zależności od oferty może to być nawet około 100 zł i więcej. Jednak z wersjami XT będzie już definitywnie gorzej i tu polecam kierować się zasadą, że lepszy jest niższy model, ale z lepszym chłodzeniem, niż lepszy model, ale z gorszym chłodzeniem, bo finalnie, kiedy karta będzie się przegrzewać, to i tak zrówna swoją wydajność z tą gorszą kartą. Poza tym gorszą kartę, ale z lepszym chłodzeniem zawsze można podkręcić i też nadrobić tę straconą wydajność względem modelu wydajniejszego, ale z gorszym chłodzeniem, które mogłoby właśnie tę wydajność obniżać, więc lepiej myśleć tymi kategoriami przy wyborze karty graficznej, a nie samymi cyferkami, bo to może nas wyprowadzić w maliny. Co do zasady, RTX 2060 czy 2060 Super będą pobierać minimalnie mniej prądu od pokrewnych RX-ów, za to różnice w wydajności są subtelne. I w tym przypadku wiele rozbija się po prostu o konkretny egzemplarz karty, jego wersję, system chłodzenia, potencjał OC i wiele innych czynników, więc czy ostatecznie postawicie na RX 5700 XT czy RTX, to już zależy stricte od tego, co się Wam trafi. Moim zdaniem nie ma tu złego wyboru, po prostu kupcie kartę rozsądnie, przede wszystkim patrząc na jej stan, bo ostatecznie co Wam z tego, że będziecie mieli wydajniejszą kartę, która zaraz Wam padnie, bo będzie po prostu dojechana. Lepiej wybrać kartę nieco słabszą, ale po prostu taką, która będzie w lepszym stanie albo z pewniejszego źródła, bardziej zadbaną, bardziej energooszczędną, chłodniejszą, cichszą i tak dalej. No i w końcu finalnie wybór karty podyktuje też nam wybór zasilacza. Jeżeli karta będzie bardziej energooszczędna, będziemy mogli przyciąć na zasilaczu, nie będziemy musieli kupować jakiegoś bardzo wydajnego, tylko wystarczy nam powiedzmy 450, bezpiecznie 500 watów. Oczywiście mówię o linii 12-woltowej, a nie o modelu zasilacza. To jest bardzo ważne. Czyli innymi słowy, patrzcie na etykietę i linię 12V, a nie patrzcie na naklejkę i na nazwę po prostu, że tam jest wpisane ATX 500 W i tak dalej, bo to może być mylące. I oczywiście wybieramy zasilacze markowe, ale też się tam bardzo jakoś nie przejmujemy, jeżeli to jest jakaś powiedzmy bardziej budżetowa marka, byleby to nie było nic wybuchowego, niebezpiecznego, jak Akega, Megabajty i inne podobne urządzenia. I tak oto, moi drodzy, jawi się najlepszy, moim skromnym zdaniem, komputer do lub bardziej w okolicach 1000 zł, który możecie w tym momencie, czyli na końcówce 2024 roku sobie złożyć z mniejszymi bądź większymi problemami, w zależności oczywiście od tego, który segment komponentów wybierzecie, bo możecie wybierać bardziej nowe oferty z pewnych źródeł, gdzie w tym momencie taka cena będzie bliższa powiedzmy 1200-1300 zł, ale będziecie mieli wszystko pachnące nowiutkie, no oczywiście poza kartą graficzną, bo ta akurat musi być używana, żeby się zmieściła w budżecie, ale też możecie hardkorowo pójść tym tropem, którym poszedłem ja z Piotrkiem, czy którym poszedł Kamil z Łukaszem i wybierać tylko i wyłącznie używane oferty, negocjując ceny i jeszcze dokręcając za każdym razem każdą możliwą śrubkę, żeby tu złotówkę, tu 5, tam 10 pourywać, żeby wasz komputer wyszedł nawet może i nie wiem, bliżej 900 zł, co może być trudne zakładając, że chcemy wybrać RTX 2060 Super czy RX 5700 XT I tak dalej, i tak dalej. Ale polujcie na oferty, zachęcam Was serdecznie, a przy okazji wejdźcie w opis, odnajdźcie linki do trwających promocji powiązanych oczywiście z cashbackiem od Letyshops i oszczędzajcie, bo kto oszczędza, to ma więcej kasy, kto ma więcej kasy, kupuje lepsze komponenty. Proste. Dzięki za uwagę, do zobaczenia w kolejnych materiałach. Na razie.